Zintegrowany kompleks hutniczy od XIX wieku zwykle funkcjonuje jako samowystarczalny organizm przemysłowy, w którym poszczególne działy współpracują w stałym cyklu produkcyjnym. Proces najczęściej rozpoczyna się w koksowni, gdzie węgiel koksujący przetwarzany jest na koks, paliwo dla wielkiego pieca oraz materiał wykorzystywany w innych procesach chemicznych. Wielki piec wytapia surówkę żelaza z rudy, koksu i topników, a ubocznym produktem jest żużel hutniczy, który trafia do cementowni. Surówka jest następnie przetwarzana w stalowni, w której powstaje stal gotowa do walcowania lub innej dalszej obróbki. Walcownie odlewnie przekształcają stal w pręty, blachy, kształtowniki i odlewy, tworząc produkty użytkowe dla przemysłu i budownictwa. Elektrownia zakładowa dostarcza energię elektryczną i ciepło niezbędne do funkcjonowania całego kompleksu. Zakład posiada także magazyny surowców, systemy transportu wewnętrznego, warsztaty utrzymania ruchu oraz instalacje do chłodzenia i zaopatrzenia w wodę technologiczną. Dzięki integracji wszystkich działów kompleks działa efektywnie, minimalizując straty surowców i koszty transportu oczywiście, a produkty jednego zakładu stają się surowcem dla kolejnego.